Śmieszne hi, hi, hi. Kto to, kto to, kto to taki? Czy krasnale to czy ptaki?
Tak!
Czy
Uwaga, teraz solo! Pyszka solo!
Pyszka!
Pyszka! Brawo! I Amelia! Amelia!
Amelka!
Zapraszamy. To Domisie, to Domisie, będzie spodobało ci się.
Strachowy!
Brawo!
Brawo!
Głośno oklaski!
Dziękujemy wam, dzieciaczki!
Dziękuję bardzo.
Słyszę, że macie dużo siły.
Jadłyście śniadanie?
Jadły, jadły.
Na pewno?
Chyba było w tym śniadaniu.
Wiem, żartuję, bo to słychać, że jadłyście, bo bardzo głośno klaszczecie.
Słyszę nawet, że w tym śniadaniu było dużo witamin.
Zaśpiewamy? O witaminkach?
Umiecie? Znacie tę piosenkę?
Zaśpiewamy ją wspólnie? Dobrze, to proszę.
Prosimy!
Uwaga!
Uwaga!
Witaminki, witaminki dla chłopczyka
Dla
Głośniej!
Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki, witaminki, witaminki.
Nic nie słyszę!
Dla chłopczyka i dziewczynki wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki.
I...
ślipki, ruda marchewka,
Gruszka, pietruszka i kalaretka.
Kwaśne porzeczki, słodkie! To właśnie...
Wszystko właśnie są.
witaminy!
Brawo!
Kto chce być silny, zdrowy jak ryba, musi owoce jeść.
Witaminki,
Głośno!
dla chłopczyka i dziewczynki. Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki.
I brawo! Mama, dobrze!
Witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki.
Tata też!
Wszyscy mamy dziarskie minki, bo zjadamy witaminki, bo zjadamy witaminki.
Bo zjadamy co? Pięknie!
Brawo!